siódmego marca zostało podpisane rozporządzenie przez ministra rolnictwa dotyczące ochrony terenów cennych przyrodniczo, takich jak torfowiska, bagna, no a to oznacza kłopoty dla rolników, bo to oznacza, że nie będą mogli prowadzić orki na niektórych obszarach, które są cenne przyrodniczo, ani prowadzić innych aktywności związanych ze swoją pracą. No i to rolnicy o tym w ogóle nie wiedzą, dowiedzą się dopiero, kiedy będą składać tak naprawdę wnioski o dopłaty. Ze mną jest poseł Prawa i Sprawiedliwości Kazimierz Gwiazdowski. Panie pośle, pan minister Krajewski, wiceminister rolnictwa z naszego terenu, Polskie Stronnictwo Ludowe, nie miał czasu poinformować rolników, przynajmniej z własnego terenu, bo to właśnie tutaj w Goniądzu, gdzie jesteśmy, jest tych rolników najwięcej, którzy no, doświadczą za chwilę braku pieniędzy w kieszeni.
No myślę, że powinien poinformować, bo to przeważnie dotyczy naszego województwa podlaskiego, bo na około czterystu tysięcy hektarów, które będą objęte tymi normami, to myślę, że ponad dwieście dwadzieścia tysięcy hektarów to będzie w województwie podlaskim i nasi rolnicy powinni pierwsi o tym wiedzieć, a tym bardziej, że mamy ministra z naszego województwa, to powinni być o tym poinformowani, żeby mogli się do tego przygotować, do tych norm, które będą obowiązywać. A powiem również dla pani taką ciekawą rzecz, że ostatnio mieliśmy również ustawę o planie strategicznym wspólnej polityki rolnej i tam została w tym planie wprowadzona tak zwana warunkowość społeczna, że w, w gospodarstwach rolnych, tam gdzie są zatrudnione osoby na umowy o pracę czy też umowy zlecenie, będą mogły być przeprowadzane kontrole przez Państwową Inspekcję Pracy. W przypadku stwierdzenia nieprawidłowości Inspekcja Pracy może na, nałożyć karę na takiego rolnika w wysokości pięciu, dziesięciu, piętnastu procent, a również może nałożyć kary całkowite. Kary po-, będą polegać na tym, że będą po prostu dla rolników odbierane dopłaty bezpośredniej w wysokości pięciu, to co mówiłem, procent, dziesięciu, piętnastu, albo być może w ogóle rolnik nie otrzyma za-, żadnej dopłaty. Tak, także to są niepokojące, e, sytuacje, myślę, że dla rolników.
Ale to ma związek z, z wypadkami w rolnictwie, czy to po prostu szukanie pieniędzy, bo brakuje w budżecie?
Być może jest i to szukanie pieniędzy, bo z moich informacji nieoficjalnych wynika, że w ekoschematach brakuje około dwustu milionów złotych, więc może jest to w tym celu, żeby po prostu, e, zaoszczędzić, można powiedzieć, żeby ten budżet państwa się zrównoważył poprzez ukaranie pewnej grupy rolników, ten, e, budżet się dopnie i wtedy będzie możliwość wypłacania dla rolników tych środków finansowych, ale myślę, że to są działania, które są niepokojące i które na pewno będą zniechęcać, e, polskich rolników do tego, bo wiadomo, że polski rolnik nie lubi kontroli, polski rolnik przede wszystkim e, oczywiście gospodarzy bardzo dobrze, są przestrzegane normy i wie, jak gospodarzyć. Nie, że ktoś przyjdzie i będzie mówił, masz robić tak czy tak, bo myślę, że rolnicy nasi są bardzo dobrymi rolnikami, dobrze się z tych wywiązują, ale nakładanie kolejnych obowiązków takich administracyjnych dla rolnika, to co, rolnik ma się zająć tylko papierami, zamiast pracować w polu, ewentualnie w oborze, ewentualnie w innych miejscach? No rolnik jest po to, żeby produkował żywność, bo ta żywność jest nam potrzebna.
No ale tutaj na tym terenie, gdzie jesteśmy, za chwilę się okaże, że nie będzie mógł produkować żywności, bo część z tych terenów, duża część zostanie wyłączona z możliwości uprawy. Dlaczego ministerstwo wcześniej nie poinformowało rolników, że no, panowie drodzy, czy tam panie, tak, nie będziecie mieli tych dopłat, bo my musimy chronić środowisko naturalne, akurat tam, gdzie wy macie pola uprawne. No województwo podlaskie rolnictwem stoi, przecież tutaj no, około dwieście tysięcy hektarów to, to są ogromne tereny, a zwłaszcza tutaj, gdzie mamy naokoło mleczarnie, które muszą dostarczać jakby, czy, czy, czy też no, produkować produkty mleczne.
No myślę, że my przyrodę w województwie podlaskim to chronimy już bardzo dobrze i od wielu, wielu lat. Mamy pięćdziesiąt procent w obszarze Natura dwa tysiące. My żeśmy już się z tym pogodzili, bo jest też w granicach parków, mamy dużo powierzchni, gdzie gminy też na to nie, nie otrzymują ani złotówki za to, że są, w że są gminy położone w granicach parku. Są tylko wszelkiego rodzaju ograniczenia. Te ograniczenia, które teraz jeszcze dokłada ten obecny rząd, przyczynią się do tego po prostu, że będzie upadek wielu gospodarstw rolnych, że po prostu e, będziemy zmniejszać areały i po prostu produkcję, bo będziemy pozyskiwać mniej
No ale z pana wiedzy z czego wynika jakby to, że ministerstwo nie poinformowało rolników, co działali na korzyść aktywistów, bo aktywiści żądali tego, czy, czy to...
Powiem, powiem dla pani tak, z czegoś to wynika, bo jeżeli były założenia i rozmowy z rolnikami na komitecie monitorującym, że będzie sto, sto czterdzieści tysięcy hektarów, a wyszło czterysta tysięcy hektarów, to z czegoś to wynika. Prawdopodobnie organizacje ekologiczne do tego przyłożyły i bardzo o to walczyły, żeby właśnie te powierzchnie zwiększyć ochronę tych po prostu obszarów. Tak? Uważam, że to jest niezasadne. Nie wiem, dlaczego ministerstwo poszło na, na takie ustępstwa i minister wydał takie zarządzenie. Ja oczywiście będę pytał pana ministra, bo składam do ministra interpelację, w której będę pytał, dlaczego ta powierzchnia została zmieniona, dlaczego po prostu oszukał związki rolnicze, bo mówił, że będzie na komitecie monitorującym. Nie wiem, kto tam był na tym komitecie monitorującym, było mówione, że będzie tylko sto czterdzieści, ale rolnicy po prostu zostali oszukani. I ja jako poseł będę o to dopytywał pana ministra, być może nawet złożę pytanie poselskie o to, o tą sytuację, która i dlaczego tak się wydarzyło, że te obszary zostały w taki sposób powiększone, które będą chronione.
Proszę Państwa, to sytuacja jest bardzo poważna, dlatego że Podlasie jest regionem typowo rolniczym i wyłączenie tutaj ponad dwieście dwadzieścia hekta- dwieście dwadzieścia tysięcy hektarów z użytkowania, z możliwości orki, z możliwości zasiewów, z możliwości pozyskiwania w zasadzie później żywności, to, to jest poważne uderzenie. Ja dodam, że już obecny rząd zaorał, krótko mówiąc, branżę drzewną, zaorał parę jeszcze innych gałęzi gospodarczych, akurat bardzo ważnych, branża drzewna w województwie podlaskim to prawie czternaście procent P K B, rolnictwo jeszcze więcej, no i w tej chwili Tak z dnia na dzień sobie wychodzi rozporządzenie, o którym rolnicy nie wiedzą, a rozporządzenie ograniczające możliwości prowadzenia działalności rolniczej wchodzi w życie już od piętnastego marca. Ze mną rozmawiał poseł Prawa i Sprawiedliwości Kazimierz Gwiazdowski. Goniąc, Agnieszka Siewiereniuk-Maciorowska.